Z tej strony Oliwier. Dzisiaj mój pies wpadł w furię, bo moja siostra. O, uspokoił się. Cześć. Cześć, Maja. Dzień dobry. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? W ogóle to się nie przywitać. Mogę z tej strony Oliwier. Dzisiaj kolejny filmik. No co? Ej, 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 ej! To akurat była już Majka przesada. Zabawka się przyda raz na czas. Raz na czas się mówię, że przyda i się przydała. Chodź tu. Chodź, Majka. Chodź ty, daj, daj to. Mój pies jest taki cwany. W szufladach to nie mam nic za ciekawego. O kurde, sus. W susie mamy kolejnego susa. Złożę tego susa. I wam pokażę, jak to ma wyglądać. To jest ten jakby pet. To jest jakby ten pet. To jest jakby pet sus. Pet sus to jest, patrzcie. Majka! Złaź! Złaź! Złaź, nie atakuj mnie! Wyjdź! Mamo, wołaj ją!